Witam Was o poranku 25 marca 2022 roku. Jestem wzdłuż torów, jest ze mną Złomeusz, ale jest też Simplex. Dziś podziałamy 2,5 godziny do 3 i zobaczymy, czy uda nam się natargać trochę złomu wzdłuż linii kolejowej. Będzie to złom wykopywany z podziemi. Widzicie, jakie to proste. Pstryk, pierwszy sygnał i już mamy nakrętkę. Pierwsze gramy na pokład. Drugi skrzeczący sygnał i już wydobywamy śrubkę niewielką kolejową. Dosyć szybko to idzie. Pierwszy kolorowy sygnał, 55. Co to będzie? No niestety nic ciekawego. Obwódka od kapsla po wódce. Żelazny sygnał. Złomeusz coś też już tu wyniuchał. Opa. <laughs> Patrzcie, resztki śrubokręta. Nie wiem, co to jest. Jakieś takie łączenie. Nie, to nie jest śrubokręt, to jest jakieś łączenie, to jakaś pętelka. No nieważne. Patrzcie, wykopałem dziurę. Biorę złomeusza i zerkajcie. Tadam. Także dzisiaj ścisła współpraca Złomeusz i Simplex. No powiem wam, że dzisiaj to ja się nakopię jak świnia, bo Simplex jest dosyć głęboki. I jeszcze jedna śrubka. No dzisiaj w ziemi się nakopię jak dziki Rex. Patrzcie. Taka jakaś ramka wyłazi. Kolejne 200 gram złomu. W trawie leżało takie okucie noża kuchennego. Żelastwo. Aha, coś tam jest. No i dobra. Mamy to. Śruba z nakrętką. Także Dario wykopie złom nawet spod ziemi. Jakiś niemrawy ten sygnał. Będzie to pewnie kapsel albo coś drobnego. Tak jak myślałem, widzicie, jakiś nędzny gwoździk. Powiem wam tak, idzie to niemrawo, bo trzeba się dużo nakopać, ale idzie do przodu. Minęło pół godziny, mam jakieś 10 kilo złomu, ale wam powiem, że trening mam niezły przy tym. No i trafił się też guziczek wojskowy. Polski wzór WZ20 coś tam, 28. Nie znam się na tym, podpowiedzcie. Simplex nam gęga na kolor.
Co to będzie? Tyle budowania napięcia i kawałek blaszki cynkowej, czy innej. Słoik z depozytem. A w słoiku trochę powietrza z 1988 roku. Łuska stalowa w stanie agonalnym. Patrzcie, jaka precyzyjna robota. Tu dół wykopałem, a fant jest tu w ściance. <laughs> Ale jest kolejna śrubka. Zwłoki jakiejś puszki po konserwie. Wykopany kolejny kąsek. Pstryk. Simpleks wykopał, złomę już przyniósł w zębach. Minęła godzina, ja schudłem z kilogram, tak się odwodniłem i dokładam dwie nędzne śrubki. Ta sama śruba w kółko wyciągana z tego samego miejsca. Tak to wygląda. <laughs> Spójrzcie, taki dzwonek od dużego roweru. <laughs> Tudzież innej ciuchci. Artur z Kaniowa, mam coś dla ciebie, zobacz. Jak się robi fajnie wykopki. <laughs> Tak jak ty z podziemi, ale kotlecior. 1,5 do 2 kilo. Tak wygląda 3 złote polskie. Kolejny obiecujący sygnał w nasypie. Co nam tu się wysypie? Ech, taka eska. Nie lubię, jak mi coś zgrzyta między zębami, ale lubię, jak mi coś zgrzyta w ziemi, słuchajcie. A tu coś mi zazgrzytało. Ech, tyle krzyku o nic. Taka blaszka trójkątna. Po pierwsze jest ciepło, po drugie ja się zgrzałem jak świnia. I same na razie drobiazgi wyciągam. Przydałyby się jakieś większe kotlety. Zawsze jak tak zgrzyta, to mam nadzieję, że jest jakiś kotlet. O, no nie ma źle. Taka śruba. Ale to nie wszystko. Spójrzcie, na tej śrubie był izolator porcelanowy w przepięknym stanie. Nie pójdzie na śmietnik, pójdzie do kolekcji. Wow, super sprawa. Nawet nie jest uszkodzony. 1976 DPRK, cokolwiek to znaczy. I znów charakterystyczne zgrzytanko. Ale to sobie zaraz wyzgrzytamy. Jest. <laughs> Patrzcie, kolejny izolator wraz ze śrubą. Ta sama parafia. No i fajnie. O, widzicie, jak ładnie odchodzi. Coś pięknego. Coś, co niegdyś stanowiło zamknięcie od czegoś. Pstryk, pstryk. Ach, ten bank ziemski, zobaczcie. Wyciągam sobie prawie złotóweczkę z banku ziemskiego.
To waży jakieś 700 gram, a więc po tych cenach tak wygląda złotówka. Mam kolejną dziurę. I co tam leży? Wow. Patrzcie. A zmachałem się jak świnia, naprawdę. Patrzcie, jaka stopka jakaś. Nie wiem, czy wy to widzicie. Taki mechanizm. Śruba, która pracuje w takiej stopce. Skąd brać te pieniądze, panie? Wychodzi na to, że spod ziemi. I znów mi tam zgrzyta jakiś pieniądz. Co nam tam zgrzyta? Ach, taki tam 50 groszy nam zgrzyta. Słuchajcie się, tak brzmią pieniądze z torowisk, z nasypów kolejowych. Najpierw skrzeczą, później zgrzytają. Jestem tu jakieś półtorej godziny i powiem wam, że to wiadro, o fuck, waży z 20 kilo, a więc 30 zł w półtorej godziny. Nie ma tragedii, nie ma rewelacji. Odpadło panu takie kółko metalowe. To sobie weź i wsadź na głowę. Czuję się trochę jak na wykopkach ziemniaków. Pstryk, jest kolejny ziemniaczek. W końcu pochodzi z ziemi. Piękny, czysty sygnał, kawał miedzianej blachy. Była to pokrywka od czegoś. Ale piękna żaróweczka od roweru. Czyżby to była pociągowa rzecz? Zobaczcie, wygląda nawet na całą, niespaloną. Taki tam sygnalik. I zobaczcie, jaki fallus wyłazi. Tak skrzeczy złom. Gwóźdź, kwadraciak kolejowy, tym razem z ziemi, nie z wody. Jeszcze 10 minut pobiegam, będą 2 godziny, będę kończył. Minęły równo 2 godziny, po 15 kilo na wiadro, tak oceniam. Także 30 kilo, jakieś 45 zł, może trochę więcej. Ja jestem zmachany, idę odpocząć, a was zapraszam na kolejne odcinki. Cześć!
Dzień dobry, młodszy aspirant Wydziału Ruchu Drogowego.
Dzień dobry.
Powodem naszego spotkania jest wyprzedzanie w miejscu, gdzie jest to zabronione przez znak drogowy B25.
A, nie zauważyłem tego znaku, na pamięć jeżdżę, kurczę.
Widzi pan. Musimy w związku z tym ustalić pana tożsamość.
Tutaj to.
Czy na przykład numer PESEL swój pamięta pan?
Dobrze. Tak pamiętam.
Poprosimy o podanie.
7, 4, 12, 27 i zapłacę mandat. Ja pierdzielę, się narobiło, zobaczcie. <laughs> Kurczę.
Stan drogomierza, czyli stan licznika musimy odnotować.
Dobrze, tak dużo jeżdżę.
391 161. Czy wyposażenie pojazdu?
To znaczy?
Trójkąt ostrzegawczy, gaśnica.
Tak, gdzieś tam jest.
Byśmy prosili o okazanie.
Dobra. O, szczegółowa, słuchajcie, kontrola. Panowie będą mnie gnębić teraz.
Nie, tu policja nikogo nie gnębi.
Nie, absolutnie. Standardowa procedura.
O.
Niestety za takie wykroczenie taryfikator przewiduje mandat karny w kwocie 1000 zł, 5 punktów karnych.
O Jezu.
Mandat można przyjąć, oczywiście nie trzeba. Gdyby pan sobie życzył, sprawę można skierować do rozpatrzenia przez sąd.
Mhm.
Pan musi podjąć decyzję, czy pan taki mandat przyjmuje, czy też nie.
Ja pierdzielę, poważnie? Aż 1000 zł?
Jest 1000 zł. Od 1 stycznia kwoty w taryfikatorze się pozmieniały, za to wykroczenie między innymi też.
Ja pierdzielę. Czy wy to słyszycie? 1000 zł, masakra.
Idzie pan policjant z mandatem. Panie kierowco, bardzo proszę dla pana druki płatności z numerem konta, który na początku 14 dni będzie na zapłacenie. W tym miejscu będę prosił o podpis imienia. A tam ile punktów jest do tego? 5 zł, pół biedy. Tutaj nic się nie zmieniło. Od września planowane są tego typu zmiany, żeby ta punktacja też uległa jakiejś zmianie, więc tutaj jeszcze według starego, nazwijmy to w cudzysłowie, starego taryfikatora, ta wartość jest przypisana. Dla pana bardzo proszę podpis.
Z naszej strony to wszystko.
Nie zapraszam was na mój kanał, bo...
Już kiedyś pan nas zapraszał, bo
Już kiedyś chyba
Tak, już was
kiedyś już
mieliśmy.
zapraszałem.
rozmawialiśmy.
To teraz was nie zapraszam. <laughs> Masakra, 1000 zł, ale mi zepsuliście humor. <laughs> Dzięki, do widzenia.